Czekajcie, mam wiadomość od Dave'a. Dobra, na mostku są generałowie, nie mogą się dowiedzieć, że tu jesteśmy, bo przyślą wsparcie. Walczymy razem do końca.
Czyli dwie kosy.
Dobra, idziemy. Dobra, widzowie, zaczynamy akcję. Czysto. Tu czysto, idziemy dalej.
Tyle porybka zawsze.
Uwaga, tu jest jakiś hangar. Na razie nikogo nie widzę.
Dobra, wszyscy przeskoczę.
Wchodzimy, dobra, powolutku. Pamiętajcie, po cichu.
Płyta czysta.
Tak, jedna osoba.
Gdzie, gdzie, gdzie? Gdzie ta jedna?
W środku, dokładnie.
Dobra. Na razie zostawcie go. Słuchajcie, tutaj jest hangar C. Niech ktoś sprawdzi to wejście. Widzę jedną osobę. Już dwie, już dwie są.
Pilnuj tego wejścia od góry.
Dobra, zaraz dajmy tą pierwszą.
Pojawił się drugi.
Trzech jest, trzech jest. Trzymać ogień, trzymać ogień na razie.
Synchronizacyjnie trzeba. Trzech na widoku.
Dobra, zabijam tego, co podchodzi do mnie. Uwaga. Czekajcie, nie widzi mnie. Dobra, dobry strzał, dobry strzał, idziemy dalej.
My jesteśmy od góry jak coś.
Okej, okej, kontrolujcie. Dobry strzał, panowie. Kurde, ale ładnie to poszło. Widzę. Kolejny.
Kolejny.
O!
O kurde.
Kurde.
Dobra, dobra.
No dobra, coś widzę.
Może jeszcze nie będą wiedzieć, spokojnie. Dajcie szybko na górę. Kurde, widzowie, tego się nie spodziewałem, że to jest tyle łatwoparnych rzeczy. Uważajcie, to są jakieś bomby i inne rzeczy.
Tak.
Dobra, idziemy dalej.
Kolejna strefa. Przyjdziesz?
Czysto. Oni się będą zlatywać, bo tam mają alarm w tamtym pomieszczeniu. Ale to może być normalne.
Tak.
Zobaczymy, czy będą, jak na to zareagują. Przemieszczamy się. Musimy znaleźć wyjście tu na górę gdzieś. Szukajcie. Chyba po drugiej stronie.
Tu jest drabina jakaś.
Wcześniej. Wyjście na górę wcześniej.
Gdzie wcześniej?
Tak, tak.
A tutaj co jest? Było przejście, okej. Gdzie jest wyjście? Szukajcie.
Wróć się do nas, wróć się do nas. Tam skąd przyszliśmy.
Widzę, o!
Tutaj, tutaj do góry.
No zaraz.
Tu na górę.
Dobra, idziemy sobie.
Tu jest jedno.
Tędy się wejdzie na górę.
Dobra, chodźmy. Jesteśmy. Zabezpieczcie to, zobaczmy pas startowy. O, wiedzą, że jesteśmy!
O!
Dobra. Haker! Odcinaj sygnał! Szybko! Odcinaj łączność! Haker!
Już się robi!
Mamy mało czasu, generałów trzeba dorwać. Tu są.
Dajcie mu wyjść, bo dam kosę.
Dobra, trzeba go zwabić tutaj, wezmę go na siebie, zobaczą mnie.
Dobra, niech mnie zobaczą, niech się na mnie rzucą. Gdzie jest ten jeden? Haker, czy sygnał jest ucięty?
Sygnał jest odcięty już.
Dobra, gdzie jest ten generał? Gdzie on poszedł?
Koło ciebie tutaj na schodach jest na dole.
Ja go zwabię na siebie, a ty bierz mu kosę. Poczekaj, Elci, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ej! Tutaj jestem! Ty, zabiłem go. Zabiłem go, LG.
Jakim cudem?
Nie wiem. Nie żyje. O. Dobra, na mostek, na mostek. Tam jest drugi. Do góry trzeba, tu jest wejście. Wchodzimy na górę. Po jednej stronie go nie ma. Nie ma jednego generała. Ej, coś jest nie tak.
Nie wiem, może uciekł.
Coś jest nie tak, coś tutaj leci. Na radarze widać, że coś tutaj leci. Panowie, chyba jakiś sygnał się przedarł. Widzę, że coś tutaj zmierza. Na dole ktoś strzela. Tam idą.
Chcemy wysadzić im te samoloty?
No raczej ich nie przejmiemy. Jakiś pomysł, jak to zrobić? Chyba tym tego nie zdetonujesz.
Tego może nie, ale są inne też.
Próbujcie, próbujcie.
Szybko, mamy mało czasu, nie ma generała nigdzie. Dobrze. Walcie w te rakiety obok, jeżeli są.
O, wybuchy. Dobrze, dobrze, dobrze.
Widzisz? Mówiłem, w te rakiety. Został tylko ten duży. Co z Dave'em? Gdzie Dave?
No jest tu na dole.
Dobra. Przejmujemy kontrolę. David, zgłosił siebie na radiu wojskowym, że jest atak na ten, atak na lotniskowiec, że jacyś dziwni ludzie w jakichś dziwnych zbrojach.
Dobra. Dobra, nie mam problemu, już to zgłoszę.
No. Panowie, dobra robota, spadamy, spadamy.
Spadamy stąd.
Zaraz się zjawi tu wojsko, nie wiem, gdzie jest ten zasrany generał, ale musimy się zmywać.
No to już wiemy gdzie.
Uważajcie na te wybuchy.
Co się dzieje?
Samolot.
Samolot!
Helka, przepraszam.
Gdzie? Widzę ją. Walcie po kabinie. Wow!
O!
Nie ma za co!
Wysiadł! Ma minigana!
Nie żyje!
Jeszcze żyje Quick J. Nie zabijemy go tak.
No, za gruby. Za gruby ma to zbroję.
Helikoptery jakieś? To chyba wojsko przyleciało!
Spadamy, spadamy.
To wojsko, dobra panowie, za mną! Musimy stąd uciekać, wojsko jest!
Uważajcie.
Damy radę skoczyć? Skaczcie do wody wszyscy! Dave, wszyscy! Do wody! Osłaniam was!
Wszyscy w wodzie?
Tak.
Skaczę! Dobra, na skutery, na skutery. Już. Panowie, gdzie jesteście?
Na Sisharku już.
Ja też płynę. Dobra, spadamy, spadamy. Dobra robota. Drugi raz z rzędu skaczemy z tego lotniskowca. Jak się czujecie?
A, dobrze.
<laughs> Udało się, wow.
Tam się dzieje rzeź teraz.
Dobra, już nie nasza rzeź, niech się zabijają sami. <laughs> Dobra robota, panowie. O to chodziło. Teraz na Kajo i chowamy się. Resztę zrobią wojskowi.